Witam wszystkich. Dzisiaj mierzymy się z prześwietleniem. Włączam już stoper i zaczynamy. Tu on się jeszcze zasłoni. Wejdę skoczkiem. Odda wieżę. Pyk. A pyk i pyk. Pyk i pyk. Pyk i pyk. Jeszcze pyk. Uhuhuhu. Tu i tu. Tu, tu i tu. No i mamy wszystko. Poniżej minutę. Pięknie jest, pięknie jest, naprawdę. Fajnie, że nie robię błędów. No i co? Zapraszam do Nexta od razu. Do następnego odcinka. Będziemy robić... Co tam będziemy robić? Zugzwang. Także do następnego.